Dzień dobry, Jan Śpiewak, Telewizja wPunkt. Dzisiaj zapraszam na rozmowę o zmieniającym się świecie, Afganistanie, tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych i zmieniającej się sytuacji geopolitycznej. A moim rozmówcą będzie Jakub Baran, były asystent posłanki Anny Grodzkiej, członek zarządu Krajowego Partii Razem i wówczas osoba bardzo zainteresowana i specjalista od spraw międzynarodowych właśnie w partii Razem. Chociaż już członkiem partii Razem nie jesteś, Kuba, jak się nie mylę.
To znaczy, wydaje mi się, że nie złożyłem rezygnacji koniec końców, ale no nie, jakby już nie jestem aktywny politycznie. Działaczem Razem też już nie jestem. Od 2015 do 2019 byłem działaczem. W 2015 byłem członkiem pierwszego zarządu krajowego Partii Razem.
Więc widziałeś już bardzo wiele, a teraz chciałem cię zapytać o to, co sądzisz o tych obrazkach z Kabulu, które są kolportowane przez telewizję non-stop.
Dla uściślenia.
Czy to jest coś nowego, czy jesteśmy obiektem jakiegoś szantażu, czy to jest jakiś element większej historii upadku Stanów Zjednoczonych? Co te obrazki nam mówią?
Znaczy, w kontekście Afganistanu to jest element historii, która ciągnie się przynajmniej 20 lat, to znaczy od inwazji na Afganistan po atakach na World Trade Center w 2001 roku, wtedy George W. Busha, no i to jest najdłuższa w historii wojna prowadzona przez Stany Zjednoczone. Tak naprawdę historia Afganistanu i wojny w Afganistanie jest znacznie dłuższa, bo tam tak naprawdę ciągle się dzieją wojny. To jest po prostu kolejna odsłona konfliktu, który się dzieje na tym terytorium. Te obrazy są straszne. Te obrazy są straszne, ale te obrazy są straszne, dlatego że je widzimy jako telewidzowie, jako odbiorcy mediów, jako generalnie mieszkańcy Zachodu. No ale jakby sytuacja w Afganistanie jest straszna po prostu od dziesięcioleci.
No właśnie, znaczy przez 20 lat zginęło tam ponad 100 tysięcy osób, a my teraz jesteśmy bombardowani tymi obrazkami i to w Stanach Zjednoczonych ma to ewidentnie też kontekst taki, że krytykuje się Bidena za to, że wyszedł z Afganistanu.
Nie, więc
Czy można było uniknąć takich obrazków? I co tutaj powinno być głównym obiektem naszego zarzutu? No bo chyba dobrze, że Biden z Afganistanu w końcu się wycofał po tych 20 latach.
dobrze, że się wycofał, niedobrze, że Ameryka tam w ogóle weszła.
To jest tak naprawdę, zresztą te obrazki się często porównuje do materiałów z Saigonu, kiedy po przegranej wojnie w Wietnamie Amerykanie musieli na prędce wycofywać swój personel, swoją ambasadę z Saigonu. No i to jest przykład, kiedy Amerykanie z podkulonym tak naprawdę ogonem uciekają z Afganistanu, nie potrafią też tej ewakuacji przeprowadzić. To też jest porażka CIA, bo przewidywania były takie, że Kabul utrzyma się rok, kilkanaście miesięcy. A teraz się okazuje, że z dnia na dzień trzeba uciekać, więc nic dziwnego, że Biden jest krytykowany za to, w jaki sposób zostało to przeprowadzone. Tylko że to nie jest, bo mówisz, czy to jest jakby symptom upadku imperium amerykańskiego. No, imperializm amerykański, czy mocarstwowa polityka amerykańska, takich obrazków i takich historii zna znacznie więcej, bo inwazja na Afganistan, destabilizacja tego regionu, a następnie ucieczka, wycofanie się, też jakby uniknięcie odpowiedzialności, jakby umycie rąk za sytuację w regionie, to nie jest nic nowego. Amerykanie prowadzili wojny w Wietnamie, w Laosie, w Kambodży, destabilizowali przecież Amerykę Łacińską, Amerykę Centralną, finansowali zamachy stanu, prowadzili wojny zastępcze, Irak, Syria, Libia, te wszystkie interwencje amerykańskie, które koniec końców zostawiają za sobą zgliszcza, no to to jest klasyka rocka, to jest sposób prowadzenia przez Stany Zjednoczone jej mocarstwowej polityki. Te interwencje w Wietnamie czy zamachy stanu, pucze wojskowe w Ameryce Łacińskiej były tłumaczone antykomunizmem, tak? To był kontekst zimnowojenny. Stany Zjednoczone po prostu prowadziły zimną wojnę ze Związkiem Radzieckim kosztem po prostu państw, które były na przecięciu stref wpływów dwóch mocarstw. Po upadku Związku Radzieckiego oczywiście Stany Zjednoczone jakby posługiwały się tymi liberalnymi wartościami, prawami człowieka, demokracją itd., itd., jak również wojną z terroryzmem do uzasadnienia swoich dalszych mocarstwowych interwencji w krajach półperyferyjnych, bo to jest istotny kontekst, że tak naprawdę mamy kolejną odsłonę po prostu amerykańskich interwencji, mocarstwowych interwencji służących przede wszystkim zabezpieczeniu interesów mocarstwa Stanów Zjednoczonych.
No tak, ale tak jak mówiłeś wcześniej mogliśmy udawać, że chodzi o jakieś wartości, tak, demokratyczne, a udawać, no bardzo dużo ludzi w to wierzyło.
Tak,
Ja sam pamiętam, jak byłem małolatem, to wierzyłem, że Stany Zjednoczone faktycznie są zainteresowane demokracją, no i wojna w Wietnamie, czy interwencje, prawda, była ta ideologia antykomunistyczna. No dzisiaj nikt nawet nie wie, chyba nie pamięta, po co myśmy się znaleźli w Afganistanie, po co myśmy byli w Iraku, znaczy, że nic poza nagą siłą interesów amerykańskiej oligarchii tak naprawdę już nic nie pozostało. Czy to jest właśnie ta różnica między tymi poprzednimi interwencjami, które też się kończyły umiarkowanymi sukcesami? Jak gdzieś ostatnio przeczytałem, że Stany Zjednoczone nie wygrały żadnej wojny od 1945 roku, że właściwie wszystkie te interwencje to były albo porażki, albo właśnie stworzenie sytuacji chaosu. Czy to jest ta różnica, że tutaj po prostu już nie ma, jest naga siła, nie pozostało nic innego? Czy ta różnica też wynika z tego, że po prostu konsekwencje tego dla układu sił będą jednak znacznie poważniejsze?
To znaczy Stany Zjednoczone wycofują się z Afganistanu po pierwsze dlatego, że w Afganistanie jeszcze nikt nie wygrał. To Afganistan jest nazywany cmentarzyskiem imperiów, przynajmniej Aleksander Wielki sobie nie poradził, Persowie sobie nie poradzili, Wielka Brytania sobie nie poradziła, Związek Radziecki sobie nie poradził, Stany Zjednoczone sobie również w Afganistanie nie poradzili. I ja przysłuchiwałem się przemówieniu Bidena, to było chyba, już nie pamiętam, parę dni temu, kiedy on właśnie tłumaczył się z tej decyzji i musiał się odnieść do tych no, dantejskich scen na lotnisku w Kabulu. No i Biden powiedział coś takiego, że tutaj nigdy nie chodziło o wartości. To tutaj nigdy nie chodziło o tak zwany nation building, czyli jakby w polskim rozumieniu eksport demokracji. Tak? Tutaj nigdy nie chodziło o wartości, tutaj chodziło o zniszczenie Al-Kaidy i dopadnięcie Osamy Bin Ladena. Jedno i drugie według Bidena się udało. No, Osama Bin Laden został dopadnięty bodajże dekadę później w Pakistanie, który zresztą no, to nie jest tak, znaczy sojusznikiem Stanów Zjednoczonych już nie jest, teraz jest sojusznikiem Chin i to też jest ważny kontekst, ale Pakistan jakby, no,
Jest sojusznikiem.
To jest powszechnie wiadomo, że Pakistan sponsoruje talibów, Pakistan jest bazą wypadową talibów. Gdyby nie Pakistan, to ta ofensywa talibów by się nie udała. No ale Biden też tam powiedział, że, znaczy, i to jest bullshit, tak, to jest bullshit. Jakby wszyscy pamiętamy to, jak Amerykanie uzasadniali swoją okupację Afganistanu właśnie krzewieniem demokracji, próbą stworzenia społeczeństwa obywatelskiego i tak dalej, i tak dalej. Ale Biden też tam powiedział, i tutaj faktycznie powiedział prawdę, że no, Ameryka ma teraz inne cele. Ameryka ma teraz na głowie konfrontację z Chinami i konfrontację z Rosją i to są jej prawdziwe cele. Więc tak, jakby Ameryka przyznaje do tego, że już po prostu nie będzie krzewić demokracji, wartości liberalnych na całym świecie, mimo że tam pod koniec znowu twierdził, że tak, dalej będą strażnikiem wartości i tak dalej, i tak dalej. Tylko że no już ma konkretne jakby takie geopolityczne, konkretne geopolityczne cele. I to jest faktycznie zmiana w polityce amerykańskiej. I jeżeli pytasz, czy to jest upadek imperium, to ja nie wiem, czy to jest upadek Stanów Zjednoczonych jako mocarstwa. Tak? Stany Zjednoczone dalej mają największą gospodarkę na świecie, dalej mają najsilniejsze siły zbrojne, ale to jest na pewno upadek Pax Americana. To jest na pewno upadek tego systemu, w którym Stany Zjednoczone były jedynym i niekwestionowanym mocarstwem, które miały projekcję siły praktycznie na całej planecie. Kolejne imperium, nad którym nigdy nie zachodziło słońce. Tak? Stany Zjednoczone, które też mogły stabilizować ten globalny ład kapitalistyczny, wolny handel i tak dalej, i tak dalej. Też oczywiście zarabiając na tym, tak. Więc jakby to się skończyło. W tym momencie mamy do czynienia z jakimś takim przesileniem, raczej koncertem mocarstw już, tak, jakby Chiny niedługo, znaczy nie mamy do czynienia z kolejną zimną wojną, systemem bipolarnym, nie? Że jest żelazna kurtyna pomiędzy Ameryką a Chinami, no ale będziemy mieli dwóch, trzech, dwa, trzy światowe mocarstwa, no i szereg pomniejszych mocarstw, które będą realizować swoje interesy i raz wchodzić ze sobą w sojusze, a raz się konfrontować ze sobą. A oczywiście no, tacy ludzie jak Afgańczycy, mieszkańcy półperyferiów, będą ponosić za to cenę, tak? I będą po prostu ofiarami instrumentalnej mocarstwowej polityki i Ameryki, i Rosji, i Chin, i jeszcze innych po prostu lokalnych graczy.
No No właśnie, bo to co to...
Jak się dzieje zresztą w Jemenie. No.
No, nie, to, co się dzieje w Jemenie czy na Bliskim Wschodzie cały czas tam giną ludzie i wojna właściwie trwa non-stop, ale z jednej strony mamy upadek tego Pax Americana, jak powiedziałeś. No, mi się wydaje, że imperia mogą zostać, pozostają imperiami, jak nie sprzedają tylko naboi i broni, ale też, nie wiem, sprzedają te hamburgery czy drogi, nie? Znaczy, jeśli Imperium Rzymskie się rozwijało, no bo styl życia Rzymian był bardzo atrakcyjny dla innych, no i tam stała za tym jakaś cywilizacja, tak? Jakaś propozycja cywilizacyjna. Pytanie jest, jaka propozycja cywilizacyjna dzisiaj staje ze Stanami Zjednoczonymi. Po wojnie, no to wiadomo, była to wielki przemysł, klasa, powstanie klasy średniej, ten cały soft power, amerykańskie filmy, muzyka i tak dalej. To wszystko oddziaływało, tak? Myśmy się stali, można powiedzieć, amerykańską półkolonią bez jednego wystrzału, tak? Ostatnio oglądałem sobie obrazki otwarcia pierwszego McDonalda, gdzie Jacek Kuroń po prostu czołobitnie oddawał cześć hamburgerowi i nie trzeba było żadnego żołnierza amerykańskiego, żebyśmy, prawda, stali się amerykańską kolonią. No i teraz no ten model chyba upada, powstają nowy układ sił. No i właśnie co Polska ma w tej sytuacji zrobić, jaka to jest, czy tutaj, jak Polska ma się odnaleźć i jaką Polska powinna wyciągnąć lekcję z tej sytuacji, którą widzi dzisiaj w Afganistanie. I co byś powiedział, jaka jest no, po prostu, czy my powinniśmy szukać tutaj innych partnerów, czy powinniśmy zdać sobie sprawę, że to Europa jest jedynym naszym tak naprawdę bezpiecznikiem w tej sytuacji, bo Amerykanie w każdej chwili mogą zmienić zdanie, wycofać swoje wojska czy coś takiego, czy to są zbyt daleko idące wnioski z tego konfliktu i z tych obrazków właśnie, które widzimy dzisiaj z Kabulu?
To znaczy ja mam nadzieję, że elity państwa polskiego, i to już jakby jest to nadzieja płonna, tak, jakby, bo rozmawiamy o polskiej klasie politycznej, rozpatrują różne scenariusze, tak? To znaczy nie chodzi o to, że teraz wychodzimy z NATO, bo coś tam, czy teraz z tym, czy z tamtym, ale jakby mają świadomość tego, że sytuacja jest dynamiczna. I nie myślą po prostu tylko kilka lat do przodu. No nie chciałbym, żeby Polska kiedyś skończyła po prostu jak ten marionetkowy rząd Afganistanu, który nagle się okazuje, że bez wsparcia US Army po prostu no nie ma szans.
I tu jest pies pogrzebany, bo jakby no w Polsce decydują raczej odruchy kolanowe, tak? To znaczy czym innym jest sojusz ze Stanami Zjednoczonymi w ramach Paktu Północnoatlantyckiego, tak? A czym innym jest to, no, co Radosław Sikorski określił kiedyś, nagrany w restauracji Sowa i Przyjaciele, robienie łaski Amerykanom, tak? To znaczy myśmy pomylili relacje sojusznicze z relacjami tak naprawdę wasalnymi, tak? To znaczy, no nie wiem, zakupy zbrojeniowe. One miały charakter tak naprawdę no, w dużej mierze płacenia Amerykanom za ochronę, tak? Jakby na pierwszy plan nie wychodziło to, czy nie wysuwało się to, czy nie wiem, F-16, teraz F-35 i tak dalej, i tak dalej, mają znaczenie militarne, czy są potrzebne, a jeżeli tak, to jakby jaki sprzęt jest potrzebny, tylko że po prostu musimy wyspowo, bo też polska armia ma mnóstwo problemów, musimy wyspowo modernizować, płacąc amerykańskim koncernom zbrojeniowym po prostu no de facto, no, kupując sobie przychylność, to tak powiem dyplomatycznie, Stanów Zjednoczonych, tak? To, co wyprawiała ambasador Mosbacher, tak, jakby podatek cyfrowy, który nie przeszedł, tak, kwestia Ubera, tak, jakby miały być regulacje, nie ma regulacji, bo Stany Zjednoczone po prostu mają inne interesy. I to nie jest tak, że oni jakby, że Stany Zjednoczone jakby w ramach sojuszniczych relacji, nie wiem, negocjują z Polską, proszą o coś Polskę, tak, jakby nie, no po prostu jakby realizacja interesu Stanów Zjednoczonych, tak, bez mrugnięcia okiem, no to był jakby leitmotiv, po prostu jakiś taki domyślny pomysł polskich elit politycznych. No Boże, no, więzienia w klewkach, tak, jakby to i to teraz wraca, tak, jakby no. Więc tu jest pies pogrzebany, bo niezależnie od tego, co wyjdzie, co się będzie działo, tak, jakby no, jeżeli państwo polskie po prostu będzie się jakby nie tyle orientować, co po prostu ślepo realizować interes Stanów Zjednoczonych, nawet wtedy, kiedy ten interes będzie sprzeczny z interesem europejskim czy interesem Rzeczpospolitej Polskiej, no to to jest przepis na szczególnie w tych ciężkich czasach, na katastrofę, tak.
Znaczy, ale jaką w praktyce mamy alternatywę w takiej sytuacji?
I tutaj
Czy, bo rozumiem, czy Prawo i Sprawiedliwość teraz zaczęło jakąś grę ze Stanami do końca niezrozumiałą, tak, w sprawie Lex TVN.
Andrzej Duda ma zawetować Lex TVN.
To Andrzej Duda ma to zawetować, więc
I w ogóle jeden z argumentów za zawetowaniem ustawy to była właśnie modernizacja polskiej armii. Tak, znaczy to jest news.
że kupimy Abramsy, czołgi, których tak naprawdę nie potrzebujemy prawdopodobnie, albo są bardzo... Znaczy, co by w praktyce, jakbyśmy mieli już, wiesz, podsumować, co by w praktyce miało to oznaczać, że my mamy przestać się tak dawać traktować jako kolonia?
Tak, tak.
Znaczy, co w praktyce by to miało oznaczać?
No, na pewno podmiotową politykę, tak? To znaczy, jeżeli faktycznie mamy, bo to też jest dyskusja, jak modernizować armię, jakiej potrzebujemy armii, tak? Jakby no, Polska po prostu nie jest Szwajcarią. Jeżeli mamy modernizować armię, to czy mamy, nie wiem, kupować sprzęt od Francuzów, czy mamy kupować sprzęt od Amerykanów, tak? To jest pytanie, tak? I teraz jeżeli my po prostu podejmujemy podmiotową decyzję, na przykład w kwestii uzbrojenia, no to jeżeli Stanom Zjednoczonym zależy na tym, żebyśmy kupowali od nich broń, no to jakby <laughs> powinni traktować nas po partnersku, tak? To znaczy fakt, że w Polsce po prostu, że jakby Ameryka rozpościera parasol bezpieczeństwa nad Polską, no jeszcze nie oznacza, że mamy po prostu na skinięcie palcem Amerykanów robić to, co im się żywnie podoba, a to w tej chwili tak wygląda. No wiadomo, nie jesteśmy Niemcami, nie? Ale no Niemcy w 2020, pod koniec 2020 roku parafowały, znaczy w imieniu oczywiście Unii Europejskiej, no ale wiadomo jak to jest z Niemcami w Unii Europejskiej, parafowały no, umowę handlową z Chinami, tak? To jest też ważny element, bo ja nie mówię, że mamy się orientować na Chiny zamiast się orientować na Stany Zjednoczone, nie? Jakby to nie jest tak. Ale czy w Polsce słyszałeś debatę w ogóle, nie wiem, o tym, czy należy pójść na wojnę handlową z Chinami? Czy była taka debata? Nie było żadnej debaty.
Nie ma debaty.
A przez całą Europę, w całej Europie są dyskusje, czy dopuszczać Huawei'a, czy nie, czy handlować z Chinami, czy nie. Jakby tutaj interesy amerykańskie nie są zbieżne z interesami europejskimi. Nie? Znaczy są i nie są, tak? No ale jakby Europa chce handlować z Chinami. Tak? Czy tutaj się odbyła jakaś w Polsce dyskusja? Nie. Jakby nawet w parlamencie się nie odbyła dyskusja. W Polsce po prostu stwierdzono, ok, nasz sojusznik chce, żebyśmy jakby zablokowali chińskie inwestycje, no to my tak zrobimy. A czy ten jakby, a sojusznik, czy jakby coś próbował, nie wiem, wynagrodzić jakby tą, albo nie wiem, no jakby docenić tą decyzję? No nie, no dostaliśmy Nord Stream, tak? Ten sam, znaczy Niemcy dostały Nord Stream również dlatego, że po prostu zdecydowały się jednak jakby wejść w sojusz z Bidenem, tak, antychiński, ale jakby no, jest tak, jesteśmy półperyferyjnym krajem, który jakby, gdzie decyzje dotyczące naszego państwa, naszego bezpieczeństwa, ale też naszego miejsca w globalnym podziale pracy, tak, jakby już tak bardziej schodząc na kwestie ekonomiczne, są podejmowane ponad naszymi głowami. No i póki się nie wyrwiemy z tej jakby półkolonialnej, po prostu półperyferyjnej sytuacji, no to no nie widzę w tym nowym, jakby w tej historycznej zawierusze, która teraz nadchodzi, no nie widzę jakby jasnych punktów.
No i tym mało sympatycznym i optymistycznym akcentem musimy kończyć dzisiejszą rozmowę, ale oczywiście wszyscy chyba chcemy żyć w kraju, który jest suwerenny i nie traktuje się jako kolonia, ale do tego celu musimy mieć przynajmniej elity, które no, nie traktują też państwa jako łupu i państwa po prostu jako no, de facto taniego obozu siły roboczej dla zachodnich firm, a to chyba niestety, patrząc na naszych polityków w Sejmie, prędko się nie zmieni. Bardzo Tobie dziękuję. Moim gościem i Państwa gościem był Kuba Baran i do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.